Mamo, opowiesz mi bajkę?
Oczywiście, Milo, jesteś gotowy? Bo ta historia zaraz się zacznie. Milo dentysta. Dentysta Horacy odwiedza pralnię pana Milo. Cześć, Horacy, mówi Milo. Wyglądasz na bardzo zajętego. To prawda, opieka nad zębami wszystkich to ciężka praca, odpowiada Horacy. Muszę dbać, żeby były czyste, mocne i lśniące. Horacy zdejmuje swój dentystyczny płaszcz i wkłada go do kosza. Zaniesiemy go do Sadsa, mówi Milo z uśmiechem. Cześć, moi skaczący przyjaciele, wita Sads. Co dziś dla mnie macie? Fartuch dentysty, odpowiada Lark. Umyję go tak, że będzie błyszczał jak świeżo umyte ząbki. Milo, Lofty i Lark śmieją się, gdy Sads wrzuca fartuch do pralki. Sads, masz może ubrania dentysty, które moglibyśmy założyć? Dzięki Sadsowi i jego specjalnym ubraniom trójka przyjaciół trafia do gabinetu Horacego. Wow, jesteśmy dentystami! Wołają. Horacy, co się dzieje? Pytają. Mam dziś mnóstwo pacjentów, ale też zaproszono mnie na przyjęcie, mówi Horacy. I chcą, żebym przyszedł przebrany za klauna. Możemy zająć się spotkaniami, oferuje Milo. Zgoda, uśmiecha się Horacy. Ale pamiętajcie, nikt nie może wyjść bez błyszczącego uśmiechu. Dzień dobry, Mycroft i ja mamy dziś wizytę, mówi Eleonora. Proszę wejść, dentysta już czeka, mówi Lofty z uśmiechem. Tylko kontrola? Pyta Milo. Tak, i jeszcze polerowanie. Aktorzy muszą mieć olśniewające zęby, mówi Mycroft. Proszę szeroko otworzyć buzię, mówi Milo. A! Krzyczy szef kuchni Pierre, wpadając do gabinetu. Potrzebuję dentysty natychmiast. Widzę, ale najpierw proszę poczekać w poczekalni, mówi spokojnie Lofty. Wizyta Eleonory i Mycrofta dobiega końca. Lark pokazuje im lusterko. Twój uśmiech nigdy nie był tak piękny, kochanie, mówi Mycroft. Och, a twój też błyszczy, odpowiada Eleonora. Lark, przynieś naklejki dla naszych dzielnych pacjentów, prosi Milo. Naprawdę na nie zasłużyli, dodaje Lark. Następny pacjent, proszę, mówi Milo poważnym tonem. Już wiem, w czym problem. Między zębami utknął kawałek jabłka, mówi Milo.
Dzień dobry, panie psotny krokodylu, wita go Lofty. Przyszedłem tylko dlatego, że moje pszczoły mnie zmusiły. Dentysta jest teraz zajęty, mówi Lofty. O, świetnie, w takim razie idę do domu, mówi krokodyl z ulgą. Ale może pan poczekać w poczekalni, dodaje szybko Lofty. Moje zęby błyszczą, mówi z radością Pierre. Był pan bardzo dzielny, oto naklejka, mówi Lark. Panie krokodylu, teraz pańska kolej, zaprasza Milo. Proszę szeroko otworzyć buzię, panie krokodylu, mówi Milo. Ojej, te zęby potrzebują porządnego czyszczenia, mówi Lark. Nie, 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 krzyczy krokodyl i ucieka z gabinetu. Gdzie on się podział? Pytają Milo i Lark. Lofty, widziałeś pana krokodyla? Pyta Milo. Tak, pobiegł tamtędy. Och nie, martwi się Milo. Horacy mówił, że nikt nie może wyjść bez błyszczącego uśmiechu. Musimy znaleźć pana psotnego krokodyla i wyczyścić mu zęby. Patrzcie, tam jest, krzyczy Lofty. Ale jak go przekonamy, żeby wrócił? Pyta Milo. Mam pomysł, szepcze Lark. Co tu robicie? Nie wracam tam, mówi krokodyl. Pomyśleliśmy, że może chciałby pan naklejkę? Proponuje Lark. O, uwielbiam naklejki, mówi krokodyl. Mogę dostać kilka? Jasne, ale tylko jeśli pójdzie pan z nami, mówi Lark. Proszę szeroko otworzyć buzię. Otworzyć buzię, panie krokodylu, mówi Milo. Nie będzie bolało, a na końcu czeka jeszcze więcej naklejek. Popatrzcie na mój uśmiech. Taki czysty, taki błyszczący, mówi z dumą krokodyl. Wuu! Bzyczą jego pszczoły. Co za czysty uśmiech, mówi Horacy, wracając do gabinetu. Nigdy wcześniej nie udało mi się wyczyścić zębów pana krokodyla. Jesteście niesamowitymi dentystami. Hurra! Krzyczą przyjaciele. Wiecie, kiedy dorosnę, chciałbym zostać dentystą, woła Milo.